To proszę się pochwalić wynikiem od razu.
No, nie jest to duży wynik, dwieście czterdzieści dolarów wczoraj.
No to w skali dnia ja bym <laughs> powiedział, że to jest całkiem okej, ale no.
Młodzi ludzie, oni potrzebują więcej, nie?
Mhm.
Więc tych, tej wiedzy, tych umiejętności, które mogą rozwijać, będą mieli tutaj naprawdę, naprawdę dużo. Nie tylko młodzi, ale w moim wieku też się można nauczyć. Kiedyś rozmawiałam z takim młodym człowiekiem i mówię, o, ja znam takich, którzy to po, po tysiąc procent zarabiają, nie?
No.
Ja mówię, no dobrze, to jak zarabiają, to dobrze, ale to na szybko się nie zrobi.
Jak ma Pani na imię i czym się Pani zajmuje na co dzień?
Mam na imię Ewa, jestem już na emeryturze, natomiast jestem aktywna zawodowo cały czas, oprócz tych rzeczy związanych z tradingiem.
A jak to się w ogóle wydarzyło, że ten trading się pojawił w Pani życiu?
Właściwie giełdą interesowałam się od dwa tysiące piętnastego roku, ale potem, ale potem zajęłam się czymś, czymś innym.
Mhm.
W którymś momencie też patrząc, że często gram na telefonie, że ludzie grają na telefonie, pomyślałam, że no, ten czas można trochę też inaczej spełni-, spędzić, spożytkować.
Spożytkować, no.
Stwierdziłam, że te gry na telefonie dały mi też taką umiejętność obserwowania takich drobiazgów, więc tak sobie to wymyśliłam.
Mhm.
No wiadomo też, żeby, żeby coś więcej właśnie robić, żeby, żeby rozwijać ten umysł, żeby być wśród fajnych ludzi, a, a jest to temat, którym nie każdy się zajmie.
Mhm.
Nie każdy się zajmie, prawda?
To prawda, no.
No i oczywiście, że pieniądze też są, też są ważne, bo te emerytury nasze, no, no, mają dużo do życzenia.
Od dwa tysiące piętnastego roku już zainteresowanie giełdą, a tak na poważnie, bo nie wiem po prostu, czy przed nami jeszcze była jakaś tam edukacja, coś Pani wcześniej robiła, czy...
Była, była. To znaczy tak, w dwa tysiące dwudziestym roku przed samą pandemią chciałam mm, zrobić taki kurs, no ale jak powiedzieli stop klatka, nie ma pracy, nie ma kasy, nie?
Mhm. Mhm.
No to stwierdziłam, że to jednak trzeba odłożyć na, na lepszy czas. I właściwie w grudniu byłam na takim jednym kursie, potem gdzieś tam e, trochę coś dotknęłam i od maja, od maja jestem, od maja jestem z wami, bo przyszła taka informacja, która była dla mnie bardzo istotna.
Mhm. Mhm.
Właśnie, że to jest mentoring roczny, że jest możliwość tych konsultacji, jest możliwość zadawania pytań, czyli człowiek nie zostaje z tym sam.
Mhm.
Bo pierwszy kurs, który robiłam, to właśnie było tak, że no do tego szefa, załóżmy, można było dzwonić, ale, czy pisać, ale wiecie, jak to jest, no.
Co innego jest kontakt bezpośredni, nie?
Mhm.
No i kiedy się dowiedziałam na przykład o kampie, to myślę sobie, kurczę, no to jest super sprawa, no bo to jest właśnie ten kontakt bezpośredni.
To jest to.
W moim otoczeniu, kiedy mówię o giełdzie, o możliwości rozwijania się, zarabiania, to ludzie mi tak trochę pokazują, może niekoniecznie, nie? A moim zdaniem wynika to z braku wiedzy na ten temat. Ludzie się boją. Nie mają wiedzy, że to naprawdę może być dla nas czymś fajnym, czymś dobrym, czymś pożądanym.
Mhm.
Dopiero jak to rozgryziemy, to, to tam są te...
To się okazuje.
Właśnie.
Od maja pani powiedziała, że jest z nami. Od maja tego roku, czy?
Tak, od tego roku.
I, i na kamp... O, no to szybko ta decyzja <laughs> poszła, jak, jak już na kampie, no.
No bo albo, albo, tak? Bo to już się nie ma co rozdrabniać i przesuwać.
Mhm.
Jak już, właśnie, jak już podjęłam decyzję, to po to, żeby coś z tym zrobić, nie?
All in. Mhm.
No.
No to pytanie, jak w takim układzie wcześniej wyglądał um, pani trading przed poznaniem nas, przed rozpoczęciem współpracy, a jak wygląda teraz?
To znaczy po tym, yy, po tym kursie, który miałam yy, w grudniu, no to tak sobie tam na tym demo trochę ćwiczyłam.
Mhm.
Starałam się przynajmniej dwa, trzy razy, cztery razy w tygodniu zaglądać, nie?
Mhm.
Natomiast no, w tej chwili no, tej wiedzy jest dużo. Jest to uzupełnienie tych braków, których, które tam się pojawiły i nie umiałam sobie z nimi poradzić, nie?
Mhm.
E, Więc no, teraz czuję się pewniej. No, jeżeli wczoraj sobie, <clears throat> tak jak powiedziałam, tak, na plus mi wyszło bez żadnej wpadki i to
No ale to proszę się pochwalić wynikiem od razu.
no, nie jest to duży wynik, dwieście czterdzieści dolarów wczoraj.
No to w skali dnia ja bym <laughs> powiedział, że to jest całkiem okej, ale no, w zależności od potrzeb, wiadomo.
No, ale no,
Bo, bo tutaj widzę jakąś taką, bo już pani mówiła, że porównując się do innych, nie?
tak, ale bo na, no nie, no, w stosunku do siebie, to co wczoraj zrobiłam, e, z takim spokojem, z taką właśnie analizą, e, oczywiście, że gdybym siedziała więcej, dłużej wczoraj, to mogło być więcej, ale dla mnie to jest super, bo nie, nie, nie miałam żadnej wpadki właśnie, tylko tak jak sobie założyłam, tak mi poszło i jestem bardzo z siebie zadowolona.
Że inni mają po prostu, nie? No. Mhm. Mhm. Super, no to ja, to, to ja też gratuluję.
No, dziękuję.
A ogólnie biorąc pod uwagę całe to wydarzenie, Live Trading Camp, co zrobiło na pani największe wrażenie? Co pani zapamiętała najmocniej?
Co zapamiętałam najmocniej? Nie, no, to te wyniki tych, którzy już rzeczywiście dłużej, dłużej są, że można, prawda, że można, że to są ludzie, których można dotknąć, których można zapytać, jak to u nich było.
Mhm.
I, i właśnie to, że nie ma między ludźmi jakiegoś takiego, takiej zazdrości, tylko takie rywalizacja jest, bo to się nie da bez tego, nie?
Rywalizacji? Mhm. Ale jednak pomoc też, nie?
Ale taka rywalizacja zdrowa, która dopinguje, nie?
Okej.
No bo to na tym polegają te nasze tutaj spotkania, żeby jeden drugiego dopingował. Jak już się tym zająłeś, no to ucz się tego. Bądź systematyczny, bądź cierpliwy, to w ten czas będziesz miał tego dużo, dużo więcej. Poza tym no, ludzie, którzy to tworzą, to jest ta podstawa, no bo jeżeli ja mogę do każdego z was podejść, zapytać, tak, i otrzymuję odpowiedź, no to, no to jest to, co jest bardzo, bardzo istotne.
Społeczność.
Społeczność, która się tu tworzy. Czyli teraz będę miała taką sytuację, że będę mogła sobie zadzwonić, tam powiedzieć halo Hania, halo <laughs> Bartek, czy ktoś inny i można porozmawiać, tak?
Mhm.
Bo bez zrozumienia w otoczeniu to tak trudno troszkę.
No.
No.
A miała Pani jakieś w ogóle obawy na samym początku przed podjęciem współpracy?
Nie.
Nie było takiego.
Nie.
Okej.
Nie. E, widziałam webinar z Pawłem,
Mhm.
który bardzo rzetelnie, bardzo klarownie wszystko tłumaczy. Widać, że facet jest naprawdę ogarnięty, naprawdę ma wiedzę. Potem konsultacje, które są raz w tygodniu z Pawłem.
Mhm.
Zawsze można było zapytać o wszystko, zawsze była odpowiedź, nigdy nie było jakiegoś podenerwowania, czy no jeszcze tego nie wiesz, czy coś takiego, nie?
No, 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 no.
Nie, no fajnie właśnie jest to, że, że zawsze jest ten spokój, zawsze można wszystko do końca sobie wytłumaczyć. Także y, ja lubię się uczyć. To odkryłam dużo później.
No to, to widać, widać akurat, no.
E, I tutaj naprawdę można się dużo nauczyć. Naprawdę się dużo nauczyć. Młodzi ludzie, oni potrzebują więcej, nie?
Mhm.
Więc tych, tej wiedzy, tych umiejętności, które mogą rozwijać, będą mieli tutaj naprawdę, naprawdę dużo. Także ja ze swojej strony zachęcam, żeby, żeby się nie tylko młodzi, ale w moim wieku też się można nauczyć. Trwa to może czasami dłużej, bo to jest dla mnie zupełnie inna płaszczyzna niż ta, w którą całe życie swoje e, robiłam, więc...
Mhm. Mhm.
Ale ja jestem humanistą, a to trzeba trochę inaczej popatrzeć może, z innej perspektywy.
Oj, to na, to na pewno. A w takim układzie z Pani doświadczenia do tej pory pod kątem tradingu, to jaką radę da Pani osobom początkującym, które dopiero zaczynają, zastanawiają się w ogóle nad tym, żeby zacząć?
Mhm.
Cierpliwość, nauka, poszerzanie wiedzy, dopytywanie i nie liczę, i nie myślenie o tym, że ja już za miesiąc muszę dużo zarabiać, nie?
Mhm.
Bo to jest ta chcica taka, która po prostu ludzi zgubi. Bo kiedyś rozmawiałam z takim młodym człowiekiem i mówię, no tam u nas to jest tak i tak.
Mhm.
On mówi, a ja znam takich, którzy to po, po tysiąc procent zarabiają, nie?
No.
Ja mówię, no dobrze, to jak zarabiają, to dobrze, ale to na szybko się nie zrobi. Czyli systematycznie poznać temat e, i cieszyć się każdym sukcesem małym. I to jest to, co buduje.
To jest bardzo dobra rada. A co by pani powiedziała osobom, które zastanawiają się, czy przyjechać na takiego kampa?
Pakować bagaże i przyjeżdżać.
Nie ma się co zastanawiać.
<laughs> Nie, nie, nie.
<laughs> Czyli, roz, czyli rozumiem, że na kolejnym kampie też się widzimy.
Oczywiście, że się widzimy. No.
To super. To piąteczka, dziękuję. Jak łączyć trading z pracą na etacie, nawet mając ekstremalnie mało czasu? Paweł jest doskonałym przykładem tego, że jak się chce, to można poukładać życie i pracę w taki sposób, żeby znaleźć na to czas. Zobacz, jak to u niego wygląda, klikając miniaturkę obok i jeśli obejrzałeś do końca, to zostaw komentarz o treści trading.